Jesteśmy w pewnej kamienicy w Warszawie i patrzcie, co mamy, ale po modernizacji.
Ale to jest Stigler. No tak, to nie tak.
To takie przy ziemi.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie, to że jest naprawdę jeszcze, wow. Co się się to nie spodziewali.
Tutaj dźwig zabytkowy, więc nie wymieniają chyba. U D T.
Jak wymienili?
Czy nie wymienili, przepraszam, nie wymienili.
Chłopie, to jest niemożliwe.
Mówię, żeby, mówię, że nie, nie wymieniają.
Nie wymienią.
Właśnie powiedziałem.
Dobrze, bo to jest zabytek.
No wiem.
Jeżeli to jest zabytek, zabytkowa...
Okej, zgadzamy się.
Okej, jak ktoś nas wpuścił, X D. Nie nasz problem. Była klatka otwarta. <laughs>
No. O.
Masz szerokokątny?
Nie.
No bardzo dobrze jest. Ładna winda to musi być. Zaraz zobaczymy na kabinę, no nie?
Wow. No, ale wam pokażemy.
Ciekawe.
Jak podjeździe.
Czyśmy jeszcze nie widzieli? Nie widzieliśmy jej jeszcze. O kurna!
Wow.
Co tu się? Patrzcie, oryginalna kabina.
Oryginalny. No. Mogę wchodzić?
Zapraszam. Wchodź pierwszy.
Dobra.
Tylko odsuń się, żeby, żebym twarzy nie pokazał. A zasłonię tak samo. <laughs> X D. Krzyk.
Powiedzmy, że się załamałem.
Za. Krzyk się załamał X D.
X D.
Chodzimy.
Dosłownie.
Drzwi jak od mieszkania. I pewna osoba to mieszkanie jeżdżące X D.
No no. X D, X D.
Zobaczcie teraz to, no.
Jakie oświetlenie fajne.
Daje dużo klimatu.
Bardzo. Dźwig.
Falownik oczywiście.
No ale tu jest dźwig.
Zobaczcie, jest niestety zbita lampka.
O.
Buchu blach X D.
Buchuplach.
No zawsze jak Stigler to mam takie loli Stigler.
Patrzcie, jaka instrukcja oryginalna. Mam nadzieję, że kolegi nie widać, ale nie widać znaczy się.
Nie jest. Nie, nie, nie jest oryginalna.
Znaczy nie oryginalna, tylko taka odrestaurowana, no.
Odrestaurowana. To można to wyjąć, ale nie będziemy przecież oczywiście.
Tu taka tabliczka.
Ale zobaczcie, jaka podłoga. I że takie windy kiedyś były, to już są teraźniejsze windy.
No.
Co to kurna jest, X D?
Kurniszony.
Oj, sorry.
Patrzcie, przycisk wypada.
Oj.
No nie ma przycisku stop, a powinien być.
No niedobrze.
Ale przy ziemię, X D.
No, tak kiedyś było, no.
Jeszcze kiedyś no.
Przy ziemię.
Najwidoczniej.
Ale taki klimat dodaje. A ten panel, nie mówię o tym panelu, ale ta kabina, no.
Ale panel nie jest. Ale panel nie jest zły, okej?
No nie jest zły, no.
Tylko ten wyświetlacz taki...
Takie tutaj dziurki.
Wy, ej, według mnie ten wyświetlacz nie będzie, będzie wyświetlacz, tylko zobacz, tutaj powinien być taki piękny wskazywaczek już sezon, nie?
No.
Bo tak trochę głupio wygląda w tej windzie.
Taki klimat jest, no.
Dosyć klimat.
Klimat, no. Spokojnie. Mogę otworzyć?
Tak. No wychodź.
Raczej nie wyjdę.
Oj, czekaj, odsuń się. Jest to była winda Stigler.
Jest to była winda Stigler w pewnej kamienicy w Warszawie. Dzięki za oglądanie.
Dzięki.